Witam panie serdecznie. Jak panie dbają o swoje zdrowie psychiczne?
No to niech młodsza zaczyna.
E, góry, góry i jeszcze raz góry. Po prostu w każdej wolnej chwili e, staram się gdzieś urwać gdzieś w góry, czy to Beskidy, czy Tatry i po prostu oderwać się, zostawić wszystko tu i po prostu tam zbierać, zbierać siłę na, na kolejne dni, na kolejne jakieś tam przeboje życiowe.
Super. A pani?
No ja nauczyłam się żyć dniem dzisiejszym. Jest dziś, a jutro może nie być. Więc cieszę się małymi, drobnymi rzeczami. A jeżeli potrzebuję wypoczynku, to tak jak córka, kontakt z przyrodą. Przede wszystkim wycieczki, spacery. Jeżeli nie mamy możliwości pojechać w góry daleko, to chociaż na trzy cztery godziny w okolicach tam, gdzie mieszkamy. Kontakt z przyrodą, kontakt ze zwierzętami, nie dołowanie się, cieszenie się drobiazgami i dniem codziennym.
Więc drobiazg dla pani.
Nie myślę, nie myślę, co będzie jutro czy za tydzień i jakoś mi się udaje.
Nie wiem, w sumie szczerze nigdy się nad tym nie zastanawiałam tak głębiej.
No bo to nie jest taki codzienny temat, o którym myślimy tak. To się po prostu dzieje.
Ale uważacie, że to jest ważne, dbać o zdrowie psychiczne?
Myślę, że tak.
Zależy od problemów w życiu, no bo nie każdy boryka się z takimi samymi problemami, no i też nie każdy przeżywa, każdy człowiek przeżywa wszystko na różne sposoby.
No każdy ma inny problem.
A co byście poleciły komuś, kto by miał problemy ze zdrowiem psychicznym?
No, no udać się do kogoś, bo samemu nigdy się takich problemów nie, roz, nie rozwiąże.
Nie da rady. Szukać pomocy.
Wydaje mi się, że dla mnie najważniejsi są moi przyjaciele właśnie i jeżeli mam jakiś problem, to się zgłaszam do nich. No i przede wszystkim moja mama jest dla mnie największym wsparciem i żeby, żeby się ludzie otaczali właśnie ludźmi, którzy im pomogą. Myślę, że to jest właśnie najważniejsze, bo psycholog, psychiatra zawsze pomoże i zachęcam, ale przede wszystkim ludzie, których kochacie, no to, to jest najważniejsze.
Wow.
Poprzez uprawianie sportu. A jeszcze? Tak, tak.
Jakiego?
E, trenuję aktualnie na siłowni, trójbój siłowy, więc myślę, że dzięki temu dbam o swoje zdrowie psychiczne.
Witam wszystkich. Jak dbam o zdrowie psychiczne? No dla mnie zdrowie psychiczne jest bardzo ważne, ponieważ sama doświadczyłam kryzysu psychicznego i dzisiaj wiem, że to jest niezwykle cenne i ważne w życiu, aby o to dbać, więc staram się przede wszystkim odpoczywać, dbać o jakieś małe przyjemności, regularnie sypiać, mieć kontakt z przyrodą, ze zwierzętami. No i pamiętać o tym, że, to, że ta nasza psychika jest niezwykle ważna w naszym codziennym życiu. Dziękuję.